Postanowienia noworoczne.
Jakie postanowienie noworoczne?
No, postanowienia noworoczne jakie masz?
Cześć, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie taki vlog sylwestrowy, ponieważ mamy dzisiaj Sylwester. W ogóle chciałbym wam coś pokazać jeszcze przed zaczęciem filmu. Jak widzieliście już może na przebitce. Zobaczcie, jak jest ślicznie. Tak dużo śniegu napadało w ogóle. Taki śnieg, tak długo, dużo go napadało. Dzisiaj rano w ogóle padało, ale nie sądziłem, że aż tak napada mocno, że jeszcze w tym roku będzie biało. Myślałem, że już nie będzie. A to ci niespodzianka. Tutaj mamy też naszego kotka, jak widzicie, sobie odpoczywa, nic się nie zmieniło, odkąd go kupiliśmy. No, on jest w ogóle teraz jakiś bardziej puchaty, zaraz w ogóle będziemy wyjeżdżać jeszcze raz do babci na Sylwestra tym razem. Wczoraj w ogóle przyjechaliśmy tutaj do naszego domu, a teraz już znowu do babci jedziemy. Mamy taką statuę, którą Leon złożył, właściwie mama z mamą to składał. Tak się ona prezentuje, nie jest ona jakoś duża, myślałem, że będzie większa. No ale tak czy jak tak się prezentuje, to tutaj Statua Wolności, mi się wydaje, moim zdaniem jest bardzo fajna. Czekajcie, jeszcze wam coś pokażę. Ona ma jeszcze taką tutaj podkładkę, tu się gdzieś chyba, ojej, hoj, hoj, zapala. Tu są takie lampki, moi drodzy, czekajcie, patrzcie, to się tu wkłada. I to się gdzieś zapala, tylko nie wiem gdzie. No ale jakoś się świeci. Tu się na to wkłada Statuę Wolności i się gdzieś odpala te lampki i ona tak świeci. Może chyba są na dwa kolory, zielony i żółty. Ale tak czy jak tak to się prezentuje. No to teraz będziemy sobie grać w Survive the Killer z Jankiem i z Leonem, już wam ich tutaj pokazuję. Tutaj Leon już gra, Janek się przygotowywuje. Jak widzicie, Heniu też się już przygotowywuje powoli. Nie no, Leon już, jak widzicie, gra w Survive the Killer. Ja też już będę powoli odpalać i tyle. Dobra, moi drodzy, teraz ja już skończyłem sobie grać. Zaraz będziemy jechać do babci już na Sylwestra. Więc widzimy się już za chwilę, czyli już najprawdopodobniej w aucie. Tu jest taka choinka, jak widzicie, taka świecąca, nie nagrałem wam jej w vlogmasach, jak jeszcze były. Tutaj, jak widzicie, jest Leon. <laughs> Się tutaj z wami wita, czekajcie, jeszcze pokażę wam, co robi Zosia.
Moi drodzy, ja już ogólnie wróciłem do domu już kilka minut temu. Moi rodzice w ogóle teraz pojechali już do tego, no ogólnie po prostu na miasto pojechali. Ja wam tutaj życzę wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia i pomyślności i wszystkiego najlepszego po prostu w tym roku. Moi drodzy, tak jak już mówiłem, jesteśmy sami w domu z Jankiem praktycznie. Ja sobie teraz będę tutaj oglądać. Mamy tutaj pilocika, zaraz tutaj włączę telewizję i będę sobie oglądać. No więc widzimy się już za chwilę, zaraz najprawdopodobniej będę nagrywać bingo. Dobra, witam Was teraz w części bingo, czyli będziemy po prostu robić bingo na 2026 rok. Mam nadzieję, że wiecie, co to jest. A więc zacznijmy.
No w sensie my nie będziemy przewidywali, tylko będziemy odpowiadali na pytania, które myślimy, że... Po prostu będziemy odpowiadali na pytania, będziemy udawali, w sensie wymyślali, czy to się wydarzy.
Tak.
Przepraszam, jestem jeszcze zaspany i w ogóle nieogarnięty.
Dobra. To czy będzie jakaś taka niespodziewana, ale bardzo fajna wiadomość? Moim zdaniem nie.
Nie, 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 nie będzie.
No chyba, że mi rodzice kupią kebaba za tak.
No, <laughs> ja będę na diecie w tym roku.
<laughs> No, w tym roku będziesz?
No, a będę.
Będziesz? W tym roku?
No i co z tego?
No to dobrze.
I będę. Co będę chciał, to będę.
Dobra, jakie jest tam następne? Weź, bo cię w ogóle nie widzę.
Tak ustawiłeś teraz.
Czekaj. No, dobra, jest git.
Czy będziemy w miejscu, w którym jeszcze nie byliśmy? Tak.
Moim zdaniem tak.
Tak.
Moim zdaniem tak będziemy.
Czy poznamy kogoś, kto mocno wpłynie na rok? Nie.
Nie.
Nie, nie będzie nikogo takiego moim zdaniem.
<laughs> Wątpię. Moim też.
Nie widać mnie. Ustawiłeś tutaj telefon po prostu, że jest do dupy.
Dobra, jest git.
Teraz jest git. Czy będzie zmiana planów, która okaże się strzałem w dziesiątkę? Nie wiem, o co chodzi.
<laughs> Ja też nie rozumiem tego.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi. No i tyle. I nie wiem, o co chodzi. No i elo.
<laughs> Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi i tyle.
Jakie będzie nasze nowe hobby? Uuu, ciekawe, ciekawe.
Nie mam żadnego, nie będzie żadnego nowego hobby raczej.
No myślę, a jakby miało być, to jakie by było? No to ciekawe pytanie, ciekawe pytanie.
Jakby miało być? Kurde, żadne, nie wiem. Nie wiem.
Hobby jakieś nowe?
Wątpię, żeby było jakieś.
Nie wiem, ja myślę, że może jakieś będzie, ale ja na ten moment nie potrafię powiedzieć, jakie będzie.
Ja też nie. No dawaj.
Jak myślisz, jaki będzie najlepszy dzień w tym roku? No nie wiem, tak szczerze, też nie było dobrego dnia w tym roku.
No jeszcze nie było.
Nie wiem, wczoraj był do dupy, dzisiaj jest do dupy, to może <laughs> pojutrze będzie dobry. Zobaczymy.
Więc nie wiem. Tu odpowiedź brzmi, nie wiem. Może święta będą dobre chociaż.
Czy będzie jakaś spontaniczna decyzja bez żałowania jej? Tak.
Tak.
Myślę, że tak.
Myślę, że tak też. No. Może być.
Czy będziemy się śmiali do łez? No myślę, że raczej <laughs> będzie jakiś taki żart.
No myślę, że raczej tak.
Ktoś opowie jakiś żart, że rozbawi do łez. Nie wiem kto. Pewnie ja.
No bo Janek beknie.
No ja pewnie jakiś tutaj... Ja nie bekam. Ja myślę, że jakiś żart tutaj ktoś opowie, że rozbawi do łez.
Wcale. No można nas bawić.
Dobra. Czy przekroczymy własną strefę komfortu? Nie wiem.
Nie wiem. W sumie...
Czy będzie dobra wiadomość finansowa? Tak, bo ja chcę zarobić tutaj pieniądze. Ja chcę tutaj zarobić pieniądze i pokupować jakieś fajne rzeczy.
No.
Czy odetniemy się od czegoś, co już nie służy? Nie wiem. <laughs> Nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem, o co chodzi nawet. Czekajcie.
Dobra, to było na tyle, nie?
Serio już?
No reszta tych pytań jest do dupy, tak szczerze. Reszta, co to za pytanie jest w ogóle?
No to zaraz trzeba samemu wymyślić, kurczę.
No, a masz jakieś pytanie? Bo ja nie mam.
No na pewno jakieś są.
No to dawaj. To proszę.
Czy spróbujemy jakieś nowe danie w tym roku?
Tak, spróbujemy i ja wiem, jakie spróbuję.
Jakie?
Na liście moich dań, ja bym już przed chwilą mówiłem, że będę na diecie, ale dla mnie do spróbowania jest polędwica <laughs> Wellington. To jest do spróbowania. Ja chcę mega to spróbować, bo ja tyle razy to widziałem. Co jeszcze chcę spróbować? Jest dużo dań, które ja chciałem bubble tea chcę spróbować, bo nigdy nie piłem takiego bubble tea, bubble tea. Bubble tea z bubble tea. Tak, to za szybko powiedziałem z.
No. Ja myślę, że też w sumie może być takie danie, które...
Nie wiem, czy to... No... Co jeszcze chciałbym spróbować? Ja bym chciał spróbować... Jest jeszcze coś takiego, co chciałbym spróbować? Na pewno coś jest, co chciałbym spróbować. No nie wiem, na ten moment nie przychodzi mi nic innego do głowy, ale to wszystko.
Dobra, więc następnym pytaniem, które ja już wymyśliłem, to czy Janek zda prawo jazdy?
No. Nie.
<laughs> Ja też tak myślę.
Nie, nie będę miał w tym roku prawo jazdy, moim zdaniem.
No. Dawaj teraz to jakieś wymyśl pytanie. Mi już się skończyły.
No mi też się skończyły.
Dobra, to trzeba jeszcze coś wymyślić w takim bądź razie, więc nie wiem, niech będzie... Co ty robisz?
Tak o, się bawię tutaj tym.
Aha. Czy Janek będzie miał jakiś nowy ulubiony kolor? Albo czy... No.
Nie. Ja jestem wierny kolorowi czarnemu.
No, ja też tak myślę.
Dobra, bo już pytania robię do dupy, ja już kończę to. Ja już kończę mój udział w tym filmie.
Dobra. Okej.
Bo już i tak chyba długo nagrywamy, nie?
Nie, muszę mieć jeszcze trochę więcej czasu.
Czemu?
Potrzebuję.
Czemu?
Będzie trzeba jeszcze coś wymyślić pewnie.
Przecież i tak nic.
Moi drodzy, jak widzicie, tutaj śpi nasz kotek w tak zwanym małym pokoju. Taki kotek sobie tutaj leży. Tutaj mamy jeszcze Tobiasza, praktycznie go w ogóle nie widać. Ale jest w tym tutaj oto miejscu, to jest Tobiasz. Wiem, że on jest strasznie czarny i się wlewa, w sensie zlewa z tą tutaj poduszką. No ale tutaj leżą sobie dwa kotki, jak widzicie, takie słodko było na samym początku, bo Heniu tutaj leżał przed chwilą jeszcze. Taka kuleczka sobie leżała, a tutaj leży taki Tobiasz, też był taką kuleczką już. A więc no tak to się prezentuje, są te kotki słodko. Moi drodzy, to już by było na tyle z tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i widzimy się już niebawem najprawdopodobniej. A więc naura.